Ktoś mi zadał kiedyś pytanie, czy wiem, jaka jest różnica między zmarłymi a żywymi. Oczywiście gimnastykowałem się, starałem się znaleźć jakieś różnice. Oczywiście jest ich mnóstwo, ale zaskoczył mnie mój rozmówca, stwierdzając, że fundamentalna różnica polega na tym, że my mamy jeszcze czas. Zmarli już tego czasu nie mają. To znaczy, my mamy jeszcze dar czasu i od nas zależy, co z tym czasem zrobimy. Czy wykorzystamy go właściwie, czy po prostu będzie on płynął, płynął między palcami, stracimy, zmarnujemy, a utraconego czasu już się cofnąć nie da. Pokój, dobro, pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak, czas biegnie nieubłaganie. Dzisiaj byłem u fryzjera, co chyba widać <laughs> na głowie. Rozmawiałem z panią fryzjerką o tym, co się w mieście dzieje, co się dzieje w Wejherowie. No i zeszliśmy na temat odpustu, a pani mówi, no jak to, już odpust? Przecież niedawno były, były święta wielkanocne i już są odpusty, już Wielkanoc, a potem, a potem Trójca Święta. Jak ten czas szybko leci, niepostrzeżenie mija czas, niepostrzeżenie mija czas. A skoro on tak szybko leci i nie da się odzyskać czasu, który minął, przeszłości już nie ma. Przeszłość minęła, przyszłość jest nieznana. Co będzie w przyszłości, nie wiemy. Mamy teraźniejszość, mamy ten czas, w którym żyjemy i trzeba go mądrze, trzeba go dobrze wykorzystać. Czas, można powiedzieć, to pewna łaska. <laughs> Niektórzy mówią, że czas to pieniądz, prawda? Więc trzeba go szanować. Ale można powiedzieć, że czas to również łaska, to pewien dar, pewien talent dany nam przez Boga, by dobrze go wykorzystać. I bodajże do świętej Faustyny Pan Jezus mówił, że łaska, która jest stracona, już więcej nie wróci. Przyjdzie nowa, ale ta, którą straciliśmy, której nie wykorzystaliśmy, już więcej nie wróci. I podobnie jest z czasem. Z czasem, który jest łaską daną przez, nam przez Boga. Ten, który minął, już nie wróci. Jeżeli zmarnowaliśmy go, to go już nie odzyskamy. Możemy ewentualnie właściwie wykorzystać to, co przed nami. To taki wstęp, takie wprowadzenie do dzisiejszej medytacji, a jest ona zaczerpnięta z książki Uniwersalne Prawa Życia, której autorem jest Sir John Templeton. Serdecznie zapraszam.
Kiedy chwile, które składają się na nasze życie, nie przynoszą poczucia sensu, coraz rzadziej są dla nas źródłem radości. Przecież to właśnie nasze życie przecieka przez palce niczym woda. Aby zrozumieć naturę czasu, trzeba poznać zasady jego działania. Czas bowiem jest doświadczeniem subiektywnym, innym dla każdego człowieka. Wiemy doskonale, że każda minuta wydłuża się w nieskończoność, kiedy jesteśmy nieszczęśliwi lub mamy do wykonania nieprzyjemne zadanie. Jednak kiedy pracujemy nad ciekawym, pożytecznym projektem, czas pędzi jak szalony. Są też zajęcia, które pochłaniają nas bez reszty. W takich chwilach wskazówki zegara zastygają w bezruchu, a rzeczywistość zostaje skompresowana do tego jednego momentu. W jednym artykule opisującym skuteczne sposoby wykorzystywania czasu znalazło się następujące stwierdzenie. Gdyby jakiś bank każdego ranka udzielał wam pożyczki w wysokości osiemdziesięciu sześciu tysięcy czterystu dolarów, ale wieczorem zabierał tę część pieniędzy, która nie została wykorzystana, co byście zrobili? Oczywiście wykorzystalibyście depozyt do ostatniego centa. Czas to właśnie taki bank. Każdego ranka użycza nam osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta sekund. Natomiast w nocy zapisuje po stronie strat każdą sekundę, której nie wykorzystaliśmy w dobrym celu. Nie przenosi salda na następny dzień. Nie oferuje limitów do późniejszego spożytkowania. Codziennie otwiera nowy rachunek. Każdej nocy niszczy zapisy z poprzedniego dnia. Kto nie wykorzysta depozytu, ponosi stratę i nie ma odwrotu. Nie można nic odłożyć na jutro. Trzeba żyć w danej chwili, korzystając ze środków przeznaczonych na dany dzień. Należy je zainwestować jak najlepiej, aby otrzymać zysk w jednostkach zdrowia, szczęścia i służby. Czas, podobnie jak pieniądz, jest cenny właśnie dlatego, że jego zasoby są ograniczone. Każdemu przypada skończona ilość. Nawet gdyby czas pobytu człowieka na ziemi był nieograniczony, i tak trzeba by go było dobrze wykorzystać, aby nie tracił na wartości.
Powodzenie i satysfakcję można zyskać tylko wtedy, kiedy dobrze spożytkuje się przyznaną nam ilość czasu. Czas jest jak beton, który nieustannie obraca się w betoniarce. Istnieje tylko potencjalnie, dopóki operator nie opuści pochylni i mieszanka nie wleje się do formy, w której powstanie pożyteczny przedmiot. Stracony czas to beton, którego nigdy nie wylano do formy. Rozwój wymaga opanowania sztuki kształtowania życia w ramach przyrostu czasu. Człowiek dobrze wykorzystujący czas lepiej ocenia własne możliwości i potrafi dać wyraz swoim zdolnościom tak, aby przynosiły namacalne korzyści innym, a jemu dawały radość i satysfakcję. Wyznaczanie długoterminowych i krótkoterminowych celów to jeden z najlepszych sposobów skutecznego formowania czasu. Trzeba zadać sobie kilka ważnych pytań. Co zamierzam osiągnąć? Co muszę zrobić dzisiaj, aby zrealizować cel wyznaczony na jutro? Taką listę powinno się sporządzać codziennie. Wykorzystujcie każdą chwilę. W przeciwnym razie stracicie ją, a czasu straconego dzisiaj nigdy nie uda się odzyskać. Dwa szczególne momenty zainspirowały mnie w tym tekście. Pierwszy dotyczy tego, że trzeba żyć w danej chwili, korzystając ze środków przeznaczonych na dany dzień, o tym już mówiłem, ale potem jest bardzo ciekawa myśl. Należy je zainwestować jak najlepiej, aby otrzymać zysk, uwaga, w jednostkach zdrowia, szczęścia i służby. Bardzo ciekawa myśl. Czyli tak wykorzystuję mój czas, tak wykorzystuję ten dar, który, który otrzymałem do Boga, tak inwestuję mój czas, moje talenty, moje umiejętności, aby otrzymać zysk w jednostkach zdrowia, szczęścia i służby. Czas, który otrzymałem, wszystkie umiejętności, które otrzymałem, wszystkie talenty, które otrzymają, mają czemuś służyć. Wszystkie charyzmaty, które otrzymujemy, mają czemuś służyć. Ja to wielokrotnie o tym mówiłem, ale może jeszcze raz powtórzę. Kościół, Duch Święty, Duch Święty w sposób szczególny działa w Kościele, a Kościół dysponuje też tymi darami Ducha Świętego, Na, na dwa różne sposoby. Jeden ze sposobów to jest działanie Ducha Świętego przez charyzmaty, drugi przez sakramenty. Właśnie charyzmaty to są te nasze indywidualne dary, te nasze indywidualne talenty, które mają służyć wspólnocie. Natomiast sakramenty są dane wspólnocie Kościoła, by służyły poszczególnym osobom. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że właśnie właściwe wykorzystanie czasu ma służyć mojemu zdrowiu i to jest oczywista rzecz, a więc, a więc nie chodzi tutaj o takie wykorzystanie czasu, które będzie nieustanną pracą. Tak, bo ktoś myśli, dobrze wykorzystać czas to nieustannie pracować. Jeszcze muszę coś zrobić, jeszcze muszę czegoś dokonać, jeszcze tam, jeszcze tam, prawda? I na końcu padam i mówię, dobrze wykorzystałem czas. To nie jest dobrze wykorzystany czas. To może być pracoholizm, to może być choroba. Czas, który otrzymałem, ma służyć mojemu zdrowiu, mojemu rozwojowi. Ma służyć mojemu szczęściu, czyli ma mnie czynić błogosławionym. To jest, to jest niezwykła myśl, która zawarta jest również w Ewangelii. My mamy być błogosławieni. Tu można, można byłoby omówić całą drogę błogosławieństw, te słowa, które zostały wypowiedziane przez Jezusa na górze błogosławieństw. My mamy tak przeżyć swoje życie, idąc właśnie za tymi wskazówkami z góry błogosławieństw, błogosławieni cisi, pokorni, ubodzy i tak dalej, aby, to, aby, aby tak mam przeżyć swoje życie, aby ono czyniło mnie szczęśliwym, błogosławionym tu i teraz. Tu i teraz. Będę wtedy szczęśliwy, wtedy błogosławiony, kiedy właściwie będę wykorzystywał wszystkie talenty, wszystkie umiejętności, które otrzymałem od Pana Boga, kiedy właściwie wykorzystam czas, tak, a ten czas wykorzystam również nie tylko na troskę o swoje zdrowie, ale również na służbę. Również na służbę. I to jest właśnie mądre wykorzystanie czasu. Tutaj jeszcze ten drugi fragment, bo powiedziałem, że dwa takie fragmenty w sposób szczególny mnie tutaj dotknęły dzisiaj. Drugi fragment brzmi tak. Człowiek dobrze wykorzystujący czas lepiej ocenia własne możliwości i potrafi dać wyraz swoim zdolnościom tak, aby przynosiły namacalne korzyści innym, a jemu dawały radość i satysfakcję. Świetne. To po prostu ewangeliczna zasada służby. Tak? Co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, wy im czyńcie. Czyli właściwie wykorzystuję czas, właściwie oceniam swoje możliwości. Wiem, że z punktu A do punktu B przy moich możliwościach dojdę w piętnaście minut, za rok, może w szesnaście, za dziesięć lat, w dwadzieścia minut, bo pewne rzeczy będę robił wolniej, będę coraz słabszy, będę mógł się skoncentrować na czymś innym. Właściwie oceniam swoje, swoje, swoje zdolności. To jest bardzo ciekawa myśl. Człowiek dobrze wykorzystujący czas lepiej ocenia własne możliwości.
Bo, bo człowiek właściwie wykorzystujący czas zna też siebie lepiej. A skoro zna siebie, no to wie, na co go stać po prostu. I wie, że z czasem, z czasem na pewne rzeczy może poświęcić więcej tego czasu. Z czasem w, w znaczeniu z upływem lat na pewne rzeczy może poświęcić więcej czasu, a na które już, na niektóre już tego czasu nie poświęci tyle, prawda? I po co to wszystko robi? Aby to właściwe wykorzystywanie swoich zdolności przyniosło namacalne korzyści innym, czyli to jest służba innemu, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, bo ja z tego będę miał radość. To właśnie będzie czyniło mnie błogosławionym. Będzie dawało mu radość i satysfakcję. Będzie dawało mu szczęście. A błogosławiony znaczy szczęśliwy, czyli będzie czyniło mnie błogosławionym. To jest, bardzo mi się podoba, <laughs> powiem szczerze, to, co Sir John Templeton napisał dzisiaj. Właściwe wykorzystanie czasu będzie mnie czyniło błogosławionym, bo zatroszczę się o wszystkie obszary mojego życia. Zatroszczę się o moje życie to materialne, o moje zdrowie, zatroszczę się o moje życie psychiczne, o moje relacje, bo tu też trzeba mądrze wykorzystać czas, gdy chodzi o relacje. I zatroszczę się o moje życie duchowe, bo na to też trzeba poświęcić czas, prawda? Na to też trzeba poświęcić czas. Jeżeli ktoś zaniedbuje, wprowadza dysproporcje między tymi trzema obszarami naszego życia, może się nie czuć błogosławiony. Bo jeżeli ktoś przeakcentuje to, co doczesne, pracę, wysiłek, trud, zabraknie mu czasu na relacje i zabraknie mu czasu na życie duchowe i tamte obszary będą kulały. Jeżeli ktoś przeakcentuje relacje i będzie dzień w dzień świetnie się bawił, tu spotkanie, tu spotkanie, tu jakaś pogadanka, tu jakaś rozmowa, to może zaniedbać troskę o swoje życie to cielesne, o swoje zdrowie i nie będzie miał czasu na życie duchowe. A kto znowu przeakcentuje sprawę życia duchowego, może zaniedbać te dwa wcześniejsze obszary. A więc, a więc właściwa troska o nasze życie, właściwe zachowanie proporcji, właściwe wyznaczanie celów, tych krótkoterminowych, tych długoterminowych, odpowiednia hierarchia wartości pomaga nam dobrze przeżyć życie i wtedy to nasze życie pomimo trudu, pomimo pracy, obowiązków, będzie dla nas życiem szczęśliwym. Szczęśliwym nie oznacza bez problemów, o tym to często mówię, ale będziemy szczęśliwi, bo będziemy mieli poczucie, że właściwie wykorzystaliśmy czas, że właściwie wykorzystaliśmy talenty, że zrobiliśmy wszystko, na co nas stać, że zatroszczyliśmy się o siebie, o swoich najbliższych, A resztę zostawiamy Panu Bogu, a resztę powierzamy Bogu. I też chcemy to zrobić w czasie naszej wieczornej modlitwy, zaraz po słowie na dobranoc, modlitwa na zakończenie dnia, w czasie której również wszystko, całe nasze życie, naszego ducha oddajemy Panu Bogu. Serdecznie zapraszam od razu po słowie na dobranoc. Wszystkiego dobrego, pokój, dobro z Panem Bogiem.